Szczęść Boże wszystkim. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, na podstawie odpowiedniego artykułu regulaminu Sejmu wnoszę o zarządzenie przerwy celem zwołania Konwentu Seniorów, celem przedyskutowania możliwości zdjęcia z porządku dzisiejszych obrad ustawy, której prezydium chce poświęcić szczególnie dużo miejsca w dyskusji. Ustawa dotycząca zwierząt futerkowych, eksportu polskiej wołowiny, niewątpliwie poważne sprawy, ale państwo nimi próbujecie przykryć sprawy naprawdę dziejowego kalibru. Ustawa Bezkarność plus, ustawa Bankructwo plus, czyli łatanie dziury budżetowej. Na to wszystko skąpicie czasu. No i przede wszystkim ustawa Kolonizacja alias okupacja plus, czyli sprowadzenie Krzyżaków do Polski 2.0. Zdejmijcie tę ustawę antyfuterkową, nawet nie będziemy już z tego szydzić, a dajcie czas na rozmowę o niepodległości Polski.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Panie pośle, panie pośle, pan występuje w imieniu własnym? W czyim imieniu pan występuje w tej chwili?
Pani marszałek, występuję w imieniu własnym.
Panie pośle, pytam. To dobrze, panie pośle, to dziękuję bardzo.
Poprosiłem o przerwę i zwołanie Konwentu Seniorów.
Dziękuję bardzo. W takim razie, panie pośle, nie ma pan uprawnień zgłaszania takiego wniosku. Był Konwent Seniorów i Prezydium Sejmu. Takiego wniosku nie było. Taki wniosek ma prawo złożyć, panie pośle.
Ale pani marszałek, ja zawnioskowałem o przerwę, licząc na to, że pani marszałek sama podejmie właściwy wniosek i
Panie pośle, ja w tej chwili mówię. Panie pośle. Panie pośle, proszę nie liczyć, bo się pan może przeliczyć. Panie pośle, nie ma pan takiego uprawnienia. Nie zwołam Konwentu Seniorów.
pani marszałek, wnioskuję o przerwę, żeby pani ochłonęła i doszła do właściwych wniosków.
Panie pośle, gwarantuję panu, że jestem naprawdę bardzo ochłonięta.